Domenkowy odcinek.
A siema, z tej strony Domenek, a dzisiaj kolejny nowy odcinek z Darkorbit. Tak, dawno nie było odcinka z Darkorbit, więc pomyślałem, że yy, zagramy sobie. No więc tak, mam misję na, yy, pod nazwą W dobrej formie i pomyślałem, że w tym odcinku tą misję zrobię. Sorki, że ta, za taki stresik w głosie, ale yy, dawno nie nagrywałem odcinka z Darkorbit, więc yy, yy, wprawy trochę mi zabrakło. I mamy streunerka. Także tak. Się ogólnie stęskniłem za tą grą, ale nie no, grałem jeszcze wcześniej bez nagrywania. I tak myślałem, że bym nagrał, no i nagrywam. Szukamy streunerków! Atakujemy! O, tu są dwa! Bierzemy ich! I tu jest jeden. Nie zaatakował. Myślałem, że on go zabije, mi się nie uda. Ale dobra. Dobra, teraz Lordakie. Lordakie, gdzie jesteście, Lordakie? Tu jesteście. Jeden Lordakia tu jest i bierzemy go. Załatwiony jeden. Atakujemy. Jej. Zabity. Jeszcze dwa. Jeszcze ostatni.
O, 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 nie, ten, ten neonek nam go ich zabrał. O, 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 o. Jest tu. Jej, zaliczone jeszcze. Jeszcze pięć Streunerów, jeszcze pięć Lordaki. Będziemy mieć Mordony. Tak pomyślałem. Boss Lordakia to nie. Teraz Streunery znowu. Normalne. Jeden załatwiony. Dziękujemy. Kolejny Streunerek do misji. Tu leci, leci, leci i go mamy! Załatwiony. <laughs> O, tu pełno lordaki on krąży, także do misji ich zaliczymy. Zaliczymy. A nie mówiłem, no teraz Mordony. Załatwimy Mordony. Teraz cztery minuty nagrywania mamy. Ogólnie sorry za ten napis Bandicam, e, ale mi O B S coś nie działa. Próbowałem e, włączyć, nagry-, te, ale tam ekranu na wszelką cenę mi nie chce złapać. Nie wiem czemu, słuchajcie. No i Bandicamem muszę nagrywać jak na razie. Patrzcie, pokażę wam. No. Otwi- no. Niech się kółeczko tutaj robi. No co jest? Nie mogę przeskoczyć na dwa, trzy. Kurde, było mnie widać w montażu, to zrobię jakiś czarny ekran, żeby ten... Aha, dobra. Raz, raz, raz. No i patrzcie, tutaj mam ten, ten... Tu mam mieć niby monitor, nie mam tu przechwytywania ekranu. No i nie działa, kurczę. Próbowałem wszystkiego, ale nie, nie, coś nie chodzi. Muszę ba- Bandicamem nagrywać. Takie coś. Cięcie zrobiłem, potem będę miał pewnie problem z nastawieniem dźwięku z powrotem. Ale to pokombinuję.
A nagrywam dziw- y, głos Audacity. O, tu jest Mordonik! Ła, dajemy go! Atakujemy! Mordon, a zajęty. O, a nie, tu jest boss Mordon. A my szukamy Mordona. Tu jest Simon. Załatwiony. No. I co? Boss Mordon. No gdzie są Mordony? O, jest, a nie, zajęty. Nie opłaca się go bić, bo i tak e, na niego wpadnie, bo nie jesteśmy w grupie. No. Gdzie są Mordony? Gdzie są Mordony? Kurde, co jest? O, tu jest. Jest wolny, jej. Nie zajęty. Cała chmara mnie goni z Simonów i Lordaki.
Chmara mnie goni Simonów i Lordaki.
<laughs> Mam nadzieję, że opóźnienia w dźwięku nie będę miał.
Mam nadzieję, że opóźnienia w dźwięku nie będę.
Bo tak cięcie zrobiłem, a nagrywam głos, wiecie o co chodzi.
Bo tak cięcie zrobiłem, a nagrywam głos, wiecie.
A, mamy go, a nie.
A, mamy go, a nie.
<laughs> Mamy go, a nie.
<laughs> Mamy go, a nie.
Ostatni nam został.
Ostatni nam został.
Kurde, reklama.
Kurde, reklama.
I mamy ostatniego Mordona.
I mamy ostatniego Mordona.
I koniec misji e, będzie.
Koniec misji. Będzie.
No i tym akcentem pożegnam się z wami.
No i tym akcentem pożegnam się z wami.
Końcem odcinka.
Końcem odcinka.
E, no.
Eee,
Miłego, do następnego razu.
miłego, do następnego razu.
Cześć. Trzymajcie się.
Cześć.
Cześć.
Trzymajcie się. Cześć.